24 godziny. Przejazd zostawiony tylko dla służb, pogotowie, straż pożarna, policja. Więcej przejazdu nie ma. No, w Polsce jest taka sytuacja z rolnictwem, że no, zostaliśmy zmuszeni do ponownego wyjścia na drogi. Do Warszawy nie chcą nas puścić, więc musimy blokować lokalnie. Wiemy, że są to spore utrudnienia, no ale jeśli rząd byłby w porządku dla wszystkich obywateli, no to wyszedłby do rozmów, a nie cofał się od nich. Głównymi postulatami, jakie tutaj mamy, no to na pewno skuteczna walka z ASF-em, bo największy problem w tym regionie mamy z tą chorobą. Jest też ptasia grypa. Nie ma pieniędzy na odszkodowania. Gospodarstwa są likwidowane. Najlepiej, żebyśmy się przebranżawiali.